Bardzo się cieszę, że ta piękna uroczystość, pobłogosławienie nowych nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej w Archidiecezji Krakowskiej odbywa się już nie pierwszy raz w tym miejscu, w sanktuarium świętego Jana Pawła II. Opatrzność też tak zrządziła, że wyjątkowy jest czas tej uroczystości. Jesteśmy na progu Wielkiego Tygodnia, najważniejszych dni, najważniejszych uroczystości w ciągu całego roku liturgicznego, które uobecniają się przecież w każdej Eucharystii. Jesteśmy także na progu Kongresu Eucharystycznego, który rozpocznie się już w czwartek w naszej archidiecezji. Niech te wszystkie okoliczności sprzyjają naszej wspólnej modlitwie i jak najowocniejszemu, jak najgłębszemu przeżyciu tej Najświętszej Eucharystii.
Kościół wam powierza to zadanie i chciejcie odpowiedzieć w sposób godny na to wielką ufność, że zrobicie to jak najlepiej, że tę powołaną sprostacie. Chciejcie na to odpowiedzieć w sposób godny.
Mając świadomość naszej ludzkiej małości i niegodności, podejmujemy posługę nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej z wiarą, że to sam Pan Jezus chce posłużyć się nami, aby chorzy i potrzebujący bracia i siostry mogli częściej przyjmować Jego Najświętsze Ciało. Ufamy, że Pan, udzielając nam błogosławieństwa, wylał na nas obficie swoją łaskę i uzdolnił do wypełnienia tej posługi.
Dziękujemy dobremu Bogu za dar nowych 38 nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej naszej archidiecezji.
Będziecie wielką pociechą dla waszych parafii, waszych wspólnot. Wnosicie entuzjazm, gorliwość, żywą wiarę i nie osłabnijcie w tej gorliwości. Niech was Pan Bóg błogosławi, Matka Boża niech was wspiera, a święty Stanisław Kazimierczyk i święty Jan Paweł II niech wam towarzyszą w tej posłudze, którą podejmujecie. Szczęść Boże i dobrze, że jesteście.
Dokonał życia swojego, gdzie Bóg król świata całego, dokonał życia swojego.